Siemaneczko, witajcie, mam nadzieję, że spodobało wam się intro i moja miniaturka. Sorki, że miniaturka tak długo trwała i dzisiaj będzie odcinek z, jak przechodzę parkour i pokazuję, że nawet słabi ludzie mogą, noby w parkury, którzy twierdzą, że nie umieją robić parkurów, mm, o Boże, mogą przejść parkura. Ale to na pewno nie tego, bo ten jest bardzo, to bardzo trudny. Bardzo trudny. Bardzo, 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 bardzo trudny. Z tego co pamiętam. Mm, więc tutaj spróbujemy przejść ten żółty. Nie wygląda tak źle. No więc przechodzimy parkour i szukamy tego żółtego klucza. Ten parkour naprawdę może przejść taka słaba osoba jak ja. Na przykład ja tamtego parkura już przeszłam, ale chciałam spróbować jeszcze raz. Czy na pewno tylko raz mi się udało i miałam farta, czy po prostu jednak nie, nie miałam farta, tylko mm, jestem dobra, mm, ale mm, zaczęło mi się już nagrywać. Zaczęłam nagrywanie, więc jest troszkę, nie jest słabo, jest właśnie fajnie. Um, trochę mi się źle tutaj pewnie wszyscy um, myślą, że mam kamerę i nie mam, mam, mam taką malutką, ale teraz mi się wyładowała i musiałam używać aplikacji. To bardzo smutne, ponieważ przez tą kamerę miałam dobre odcinki nawet. Mm, I dawno do was nie wracałam. Mam nadzieję, że moje konto się wypromuje w końcu, ponieważ mm, dużo ludzi już wie, że moje konto jest słabe i chciałam dzisiaj z wami porozmawiać, przechodząc tego parkura. Ym, po prostu y, nawet y, wszyscy ludzie na YouTube praktycznie wpisują sobie darmowy V I P na Blockstar Planet, czy tam na Movie Star Planet, co tam grasz, ym, to właściwie w sumie jest, jest bardzo dużo takich filmów, które skamują po prostu ludzi. Nawet istnieje ludź, który mówi, my skanuje, ale on skanuje. To wszystko dla wyświetleń, łapek w górę i on używa kogoś konta. Mówi, że kupił mu V I P a, robi mu V I P a na tydzień, ten ktoś się cieszy, wow, naprawdę kupił mi V I P a, nie ukradł mi konta. I już jest banowany po tygodniu i miał star V I P a, ale tylko tydzień konto miał. Jejciu, znowu spadłam. Znowu spadłam.
Szkoda, że spadłam. No będę musiała go przechodzić. No więc ja nie oglądam takich w ogóle bzdur. Darmowy V I P nie istnieje. Trzeba wydać na to troszeczkę pieniędzy. Na V I P, więc ja sobie kupię dopiero po komunii. V I P-a. No jejciu. Mm. Tak mi się spada, lepiej się zabić. No więc mm, przechodząc to, to znowu do tego tematu, są takie, jest taka notes i to jest y, taka niby, że tam jest ten i oni, ta aplikacja się nazywa Notes i tam trzeba napisać, no bardzo weryfikacyjnie, że bardzo prawdziwe to brzmi, ale Notes ja mam nawet na telefonie, no ale to nie jest, to jest po prostu takie, co masz od początku i to nie jest wcale jakaś, e, nie wiadomo, aplikacja, która daje ci darmowego V I P-a, coinsy, level. To nie jest jakaś taka mocna aplikacja. To jest normalna aplikacja, w której na przykład piszesz zakupy i tam takie rzeczy. Mm. Więc ja nie wiem, o co kaman. Mm, dużo ludzi mi pisze, że to jest jakaś aplikacja, którą e, dzięki temu mm, możesz dostawać e, darmowego V I P-a. Subcią. Wystarczy wpisać star V I P. Ile masz końców, ile chcesz mieć końców, jaki masz level i jaki chcesz mieć level. To jest rzeczywiście niemożliwe. Próbowaliście? Próbowałam. No też nic nie działa, a tak naprawdę to notatnik. Więc notatnik to na nie działa naprawdę. Uwierzcie mi, gdyby działało, to od razu bym miała zbanowane to konto. To konto Lenka trzynaście pięć. Możecie mnie zaprosić, jak chcecie. I to jest takie dziwne, ponieważ oni wam banują konta i mm, jak chcecie wiedzieć, jak mieć darmowego V I P-a, to już wam mówię to ten sekretny składzik. Oczywiście darmowy V I P. Mm, jak dostać darmowego V I P-a? Ode mnie od konkursu można dostać legalnego, darmowego V I P-a. Więc to jest legalny V I P, bo on został zakupiony, więc on jest legalny. Bo wystarczy podać hasło i nick i uwierzcie mi, że ja nie kradnę konta. Chyba że już masz V I P-a, nie kupuję star V I P-ów, tylko V I P na miesiąc. Za tam za jakieś pięćdziesiąt złotych. I to dopiero za dwa miesiące. Dzisiaj będzie można wygrać blok drypa. Wszyscy wiedzą, co to jest za blok.
Na, na, zostało mi jedno H P. Je, je, Jezus. Mm, wszyscy wiedzą, co to za blok. Praktycznie drip. Czyli taki blok, który kosztuje sto tysięcy tych coinsów. Ja mam takie... Mam takie bloka. To tak, tak, mam takiego bloczka. I tutaj, jeżeli chodzi o szybkie dostarczenie, to już wam mówię, że y, darmowy V I P istnieje. Wystarczy go wygrać w jakimś konkursie lub y, zrobić świat y, taki y, z V I P-em i można wygrać V I P-a na tydzień, który Blockstar Planet U daje nam możliwość y, dostania V I P-a za darmo. Tak można dostać legalnie V I P-a za darmo, nie żadne haki, nic, bo to nie działa, a tej weryfikacji nie róbcie. Żadna aplikacja nie może wymagać od Was numeru telefonu, ponieważ wtedy on chce, że ta aplikacja tylko chce od Was dane i nic Wam nie da. Bananki i mm, bananki są bardzo bezpieczną stroną na zarobienie pieniędzy, tylko że trzeba też tam długo grać, żeby zarobić pięć złotych, trzeba mieć dwa tysiące bananków, więc to też będzie tak dużo, jak chcesz mieć dwa tysiące złotych, to chyba tak z milion bananków. Dużo? Nie wiem, czy taka liczba jest tam możliwa. Jeżeli jest, to spoko. Ale chodzi mi o to, że y, bananki to jest bezpieczniejsza strona na pewno niż y, jakieś haki. Haki i tam różne inne. No bo one nie są zbytnio y, bezpieczne. No więc nie wiem. Y, ja tam się nie znam. Mm, na tych darmowych V I P-ach ja wiem, że nie jest to prawda, więc tylko was ostrzegam. Więc <laughs> pewnie coś wam się tam wyświetliło. I ja nie wiem, co tam. Tym chyba było subuj i łapkuj. <laughs> No więc turum, sium, sium. No więc jednak taki sposób nie istnieje. Darmowego V I P-a można właśnie jak y, Blockstar Planet używa jakiegoś konkursu i właśnie używa to taki, że piszą wam. Zrobicie świat z y, takimi V I P napisem y, dużym V I P, y, zrobicie świat y, V I P, y, to na przykład dostaniecie y, V I P-a na tydzień za darmo i właśnie tak można zdobyć. O, dzięki babcia. <laughs> Sorki. To tutaj. <laughs> No właśnie. Um, to, to nie, spadłam, no to idziemy do innego parkura. No więc tak to wygląda.
Jeżeli ktoś nie wie, to jest już, y, trz, y, słuchajcie, y, nie zgadniecie, jaki jest sezon. Jest otóż trzynasty sezon. Więc słuchajcie, to jest naprawdę spoczko. Jest trzynasty, subcio. Trzynasty sezon, w ogóle to podkreślmy. Trzynasty, subcio, jest, juhu. E, I w ogóle to chciałam powiedzieć, że to mm, ja wam pokażę, jaka postać mm, będzie musiała wam y, przysłać taką wiadomość i to jest akurat ta postać. Wam się wyświetla już jaka postać i wtedy jak dostaniecie tego V I P-a na tydzień, to na przykład będziecie mogli przejść y, tego parkura. Tego otóż, więc to będzie też bardzo opłacalne i będziecie mogli otworzyć coś jeszcze. Yy, otworzyć. Zajdź Bix V I P. Dzięki, nie, dzięki. No oczywiście to są V I P do oferowania. Ja mam taką lawową postać z cząstkami lawy. Mm, mi się znowu zacina, znowu mi się zacina, jak to tego nienawidzę. I pokażę wam, co jeszcze możecie dostać. Yy, możecie dostać jeszcze za V I P-a oczywiście te otóż przepiękne prezenty. Otworzyć sobie za darmo. E, tak to tych prezentów nie otrzymacie. I, i... O. Siema. Mm. Jesteśmy malutcy. Ja też mam tacy, taki chyba. Tak, ja też mam taki do użycia. I dzięki. No więc to był już chyba koniec odcinka, ale ja będę też mała. O nie. <laughs> No więc y, V I P to wszystko daje. No to no tam widać, co daje nam V I P-ek, więc to jest też spoczko, więc ja chyba będę się z wami żegnać. Szkoda. O, to widzimy się, będziemy się chyba widzieć w następnym odcinku. Mam nadzieję taką, że ten następny odcinek dobędzie. Yy, się więc taradan, taradan, sorki. Yy, się odbędzie, więc yy, nie wiem co tam. Więc Siema. Dowi. Więc ja się chyba muszę z wami pożegnać. Turu, tu, turu, ru, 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 ru.